Szybko, szybko, będzie chyba padał deszcz. Trzeba siano zagrabić i okopić. Jeszcze gryka na polu kartofle, roboty kupę.
Tatulu, będziem chodzić do szkoły, jak tobie pomoże?
Daj tam je na razie święty spokój. Pierwsze, żebyś tam mieli co jeść, żeby nie było głodu. Szkoła kosztuje, a kto będzie w polu robił, krowy pasał? My z matką same rady nie damy.
Mówią we wsi, że nowe nauczyciele przyjechały. Będą uczyć za darmo. Teraz starają się o budynki na szkołę.
Tatko, takiem słyszał, że teraz będzie sześć izb. Dwie na klasy, dwie dla nauczycieli, a dwie będzie zajmowała Maciejcowa.
Ja też pójdę do szkoły. Wujo mówił, że mam się uczyć. Mam dobra pamięć. Ja też pójdę do szkoły, jak i Marysia, to i ja.
Już nie gadaj, ta jak nie będzie roboty w polu, to może was wyślę na nauki. We wsi tyle dzieci i wszystkie mają co robić. Jak nie u siebie, to u tych bogatszych. Pole daje utrzymanie, krowy trzeba pasać, łowce, same się nie najedzą.
O Józef, te troje to trzeba posłać. Mają głowy na karku. Lepiej im będzie, jak się nauczą. Jeszcze troje nam w domu zostanie. A mi tam niepotrzebna szkoła, wolę w polu robić.
Idą żeńcy, noszą kosy, fujareczka gra, a pastuszek mały bosy chudą krówkę gna.